Jak wiadomo, plewienie, pielenie jest to ulubiona czynność każdego działkowicza, każdej ogrodniczki. Nie inaczej jest to również w naszym przypadku. Cześć, witam Was serdecznie, mam na imię Grzesiek i na kanale pokazuję, w jaki sposób spędzam wolny czas na działce. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać efekty naszej ulubionej pracy, czyli w jaki sposób pielimy chwasty na naszej działce. Zapraszam do oglądania. Jeszcze do niedawna cały nasz ogródek był pokryty takim zielonym dywanem wszelkiej maści roślin. Teraz, jak już widzicie, została końcówka. Zaraz się z tym uwinę. Najpierw moja lepsza połowa, potem ja. Wzięliśmy motyki. No i zaczęliśmy odchwaszczać. Najgorsza praca jest przy burakach. Nie wiem dlaczego, ale nie lubię pielenia buraków. Szczególnie jak buraki są małe. Teraz już podrosły, więc nie ma tak źle. Ale jak są małe buraki, to trawa przy nich jest straszna do pielenia. Szanuję zwolenników permakultury i pozostawiania ogrodu samemu sobie, ale uważam, że gdybyśmy nie ingerowali i nie odchwaszczali, to to zielsko by tak zarosło, że byłoby niewiele plonów. Opieliliśmy, oplewiliśmy ile się dało. Został, tak jak mówiłem, tylko ten mały jeden kawałek. O, tutaj mamy skrzynki podwyższone, no ale temu tematowi to chyba poświęcę odrębny odcinek. Buraczki, sałata przesadzona z tunelu foliowego, tu ogórki, tak z dwa rzędy, fasola również dwa rzędy, wysoko pnąca, już ładnie kwitnie, wychodzi, dochodzi do góry. No i tutaj troszeczkę porów, jakaś pietrucha. Wejdziemy w alejkę. Koperek bardzo ładnie rośnie przy ogórkach. Tutaj też mamy por. Seler. Pietrucha jeszcze zeszłoroczna. Seler, słoneczniki. No tutaj krótki luk na nasze pomidory koktajlowe. Słabiutko, słabiutko, ale już widzę, że gdzieniegdzie są owoce. No i bawole serca, malinowe, zwykłe. Kilka pomidorów już zerwaliśmy niedawno. Takie co bardziej czerwone.
Proszę zobaczcie, jak to wygląda. Od dołu te wszystkie liście też poobrywałem, po to, aby dać sygnał tym pomidorom, żeby już zaczęły dojrzewać, no i żeby więcej tej energii, tych wartości odżywczych, żeby poszło w owoce. Jednocześnie ograniczam przez obrywanie tych liści na dole prawdopodobieństwo jakichś chorób, pleśni, grzybów. Z tyłu jeszcze sałata. Wyrywamy sobie od czasu do czasu, zjemy. Było więcej tych pomidorów, te są już takie mniej czerwone niż te, co zerwaliśmy. O, o, co się tutaj urodziło? Ogórek, może też go zerwę, żeby już kolejne mogły rosnąć. Dobra, wychodzimy już z tego tunelu i wracamy. A przejdę jeszcze naokoło, może nie będzie pod światło robiony film, tylko z światłem. A jak ten rośnie bysior. Tutaj moja żonka posadziła maciejkę. Powiem wam, że wieczorami tak tutaj ładnie pachnie. Takie zapachy od tej maciejki idą. No rewelka. Tu jeszcze gdzieniegdzie koperek dosiałem. O, miętę mamy. <laughs> Kupiliśmy mały krzaczek, posadziliśmy tutaj w rogu. I w roku popatrzcie się, jak się ładnie rozrosło. Można zaparzyć sobie samej, można zaparzyć sobie z herbatą. I mamy taką herbatę wtedy miękkową, miętową. No i tak się prezentuje nasz ogródek po opieleniu chwastów. Jak widzicie, mam tutaj również położone nawodnienie. Wodę mam ze zbiornika retencyjnego cztery tysiące litrów, który zbieram z tego dachu. A od razu widzicie też, skąd mam prąd. Także prąd i wodę mam za darmo.
A te rurki, powiem Wam, że skorzystałem z takiego programu Moja Woda i osiemdziesiąt procent zostało mi zwrócone. Także jeżeli ktoś chciałby jeszcze skorzystać, to proszę się zainteresować. Jest taka instytucja jak Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. I z tego, co się orientuję, co jakiś czas oni właśnie puszczają taki program. Ten program, z którego ja skorzystałem, to Moja Woda. Bestia przyszła sobie na wycieczkę. Fasolka fajnie rośnie, ta wysokopienna. Nic, koniec tego gadania. Zabieramy się do pracy. Tylko muszę tak ostrożnie, bo już robi się ciepło, więc trzeba uważać, aby za bardzo nie poruszać tymi ogórkami, żeby te liście potem nie zwiędły i nie straciły tego swojego uroku, <laughs> jaki mają teraz. Dobra, biorę się dalej do pracy.
No i ogródek praktycznie cały oplewiony. Bestia kolejna pokonana. Gdzieś słyszałem taką koncepcję, że praca przy między innymi pieleniu uspokaja człowieka, że podobno gdy grzebiemy w ziemi, to z tej, o, chociażby takim zębem, albo też taką motyką, to gdy grzebiemy, to podobno z tej ziemi ulatują do góry takie pewne substancje, które powodują, że człowiek, który akurat przykładowo pieli, wdycha je, absorbuje i się uspokaja. Że podobno właśnie taka praca w kontakcie z ziemią sprawia, że człowiek jest wtedy bardziej wyluzowany, spokojniejszy. Prawda? Czy fałsz? Nie wiem. No ja jestem wyluzowany. Ale głównie dlatego, że <laughs> już jest koniec. No. Dzięki temu, że prace były wykonywane na cztery ręce, a nie na tylko dwie moje łapy, to w miarę to poszło składnie. No ale samemu to byłoby no trudniej. To już jest naprawdę końcówka. Staram się, aby jak najmniej tutaj urazić te krzaczki, żeby nie przestawiać ich tak bardzo, bo ogórki tego nie lubią. To są bardzo delikatne. Gdyby nie to, że to już jest końcówka, to w ogóle przerwałbym, bo widzicie, już jest słońce wysoko, ciepło się robi i to raczej nie jest też takie wskazane, aby w takim słońcu, w upale ruszać tymi krzaczkami. No ale z racji tego, że już jest koniec, no to postanowiłem, że to skończę. Jednocześnie bacznie zwracając uwagę na to, żeby nie urazić O, tu się jeszcze taki jeden ogóreczek ostał. Nie mówiłem tego wcześniej, ale wczoraj tutaj były zbierane ogórki. Całe takie wiadro zostało zebrane. Już jest zakiszonych kilka słoików. Część zjedliśmy, bo naprawdę są bardzo pyszne. Nie nawozimy ich, częstujemy je tylko wodą, no i biorą słońce z góry. Nie nawozimy ich, nie chcemy ich przenawozić, dlatego że wtedy stracą smak. A póki co wiem, że trochę nawozu takiego naturalnego obornika było w ziemi, zanim to wszystko tutaj posadziliśmy. I myślę, że to im wystarczy. Nie będziemy już nic sypać. Broń Boże, żadnej chemii. No nawet wczoraj to jeszcze były takie większe. Będziemy się starali jak najczęściej je zbierać i jak najwięcej podlewać. Zaraz chyba wezmę i podleję. Włączę nawodnienie. Dlatego, że mimo wszystko one były tutaj troszeczkę poruszane. O, te krzaczki. I myślę, że taka woda im pomoże, bo są w szoku. Delikatne nasze ogóreczki. Ktoś tutaj przychodzi, ingeruje, przekłada, przestawia. W ostatecznym rozrachunku będą miały fajnie, bo te wszystkie chwasty, tą całą konkurencję im powyrywam. Teraz one sobie będą mogły swobodnie rosnąć i nie będą już pozwalały tym chwastom, aby one tutaj rządziły. Ale teraz to one są w szoku, nasze ogórki. Jak się z nimi rozmawia, to one lepiej rosną. Nie wiem, czy jest sens tego w ogóle ruszać. Może lepiej nie ruszać już. Ze względu na to słońce. O, tutaj jeszcze takie. Jak to mówią, lepsze jest wrogiem dobrego. Nie popsuć. No troszkę się trzeba po powyginać, pogimnastykować, no ale tylko wszystko po to, żeby, żeby jak najmniej urazić te ogórasy. Tutaj fasolka bardzo fajnie rośnie, ona sobie z chwastami daje radę. Jeżeli wyrastają jakieś chwasty, to bardzo mało i takich łatwo je się wyrywa. Myślę, że ogórki za jakiś czas też tak będą miały. Dobra, to już chyba wszystko finito zrobione. Także tego zaraz go zjem. Małe ogóreczki już rosną. Za dwa, trzy dni będą takie do zrywania. O. Tu go położymy. Tu jeszcze jakiś korzeń się zaplątał.
No dobra, finito. Włączyłem nawadnianie kropelkowe. Szczególnie będzie to dobre dla tych ogórków, które przed chwilą kończyłem plewić. Tylko że zawsze nimi trochę tam gdzieś poruszyłem i wydaje mi się, że jak dostaną trochę wody, będą się mogły napić, to tak ten szok będzie dla nich lżejszy. Tu są te selery, pory, koper. Te ogórki pieliliśmy wcześniej, buraki jeszcze wcześniej, sałatę również. Sałata została przesadzona z tunelu ogrodowego. Powoli, powoli kapie. Na tym to polega, że to nie ma chlustać, tylko wolno, wolno ma padać tuż obok rurki i nawadniać powoli, powoli, stopniowo. Trochę zmarniały te ogórki, no ale wczoraj zbieraliśmy owoce, dzisiaj było pielenie, no ale rosną. Już są kolejne, ale to jeszcze za małe. <laughs> Tego, którego znalazłem, tego większego, to już zjadłem. Wytarłem w koszulkę i tak ze skórką. Bardzo fajny, bardzo smaczny. Trochę zgłodniałem. Śniadanie przeszło, więc akurat ten ogórek się przydał. Teraz jest przewiew, nie ma tego trawska, więc będą miały więcej słońca. Będę je częstował wodą, będę często zbierał. Będę starał się nie dopuścić do tego, aby urosły duże. I dzięki temu ogórki będą miały sygnał, że trzeba będzie nowe, nowe i kolejne nowe, nowe rodzić. A ja je będę się starał zbierać. Woda kapie, ogródek powoli się nawadnia, rośliny piją. A ja w tym momencie chciałem się z Wami pożegnać i podziękować Wam za obejrzany materiał, za poświęcony czas, za poświęconą uwagę. Jeżeli się podobało, to poproszę o łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie uczyniliście. Wiadomo, że algorytmy YouTube'a są niezrozumiałe, ale każdy taki sygnał z Waszej strony pozwoli zwiększyć zasięg tego kanału. Gdybyście dodatkowo mieli ochotę te nasze prace jakoś skomentować, coś doradzić, to zapraszam do sekcji komentarzy. Z ogrodniczym pozdrowieniem, trzymajcie się. Cześć.